Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun.
Witam Was w kolejnym vlogmasie, już czwartym. I dzisiaj jest piątek, piąteczek, piątunia, co oznacza, że początek weekendu, już nie mogłam się doczekać tego piątku. Wreszcie jutro będę długo spać, nie będę musiała wstawać o piątej trzydzieści, ponieważ od niedawna u mnie zmienili godziny pracy. Wcześniej miałam od ósmej do pięt-, do, od ósmej do szesnastej, a od jakiegoś czasu właśnie pracuję od siódmej do piętnastej. No i muszę wstawać o piątej trzydzieści, dlatego no już marzę o sobocie, gdzie się rzeczywiście wyśpię. Chrupek rozlatany z rana. I zapraszam Was do oglądania. Już zrobiłam poranną herbatkę. Kanapkę mam z pastą jajeczną. Teraz będę się malować. Już jestem po śniadaniu. Jeszcze muszę wyprowadzić Majkę i już będę wychodzić. Więc myślę, że jeszcze odezwę się do Was może po drodze, ale jak nie, to już po powrocie. Do zobaczenia później. U mnie już y, zaczęli ozdabiać miasto. Już na drzewach są światełka.
The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Noel, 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 born is the King of Israel.
Jest przepiękny wschód słońca. Tu tego nie widać jeszcze, bo są budynki i jest góra. Ale jakby nie było tych budynków, to jeszcze ładniej by to wyglądało. To postanowiłam chociaż kawałek Wam nagrać i pokazać tego wschodu. Ja muszę Wam pokazać, jaką w pracy ładną mamy choineczkę. Jest ona sztuczna, ale właśnie od wczoraj już tutaj sobie stoi na stoliku na korytarzu.
Bo tu jest pokój, w który zaraz będę wchodzić, tam pracuję. A tu na korytarzu właśnie mamy taką choinkę. Już jakiś akcent świąteczny. Nawet w pracy jest. Ja kupiłam mleko do pracy, do kawy, żeby było. Bo tutaj do ekspresu akurat złożę do lodówki. Jeszcze wam pokażę, jakie ładne kwiaty tutaj są. I zaraz będę robić kawę. Zaczynamy weekend. Dzisiaj jest piątek. I idę do domu. Idę z Mają na siku. Wieje bardzo duży wiatr. A później idę do sklepu na zakupy, bo chcę trochę kupić jakieś bombki, może jakieś świąteczne ozdoby. Dzisiaj na obiad mam pizzę. Jest to pizza wegetariana. Do niej mam sos czosnkowy. Tu też zrobiłam sobie herbatę. I biorę się za jedzenie, bo jestem już bardzo głodna. I piszcie w konie-, koniecznie w komentarzach, co dzisiaj mieliście na obiad. Piszcie, będę na pewno czytać wszystkie i dam wam serduszka.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind?
Wróciłam już z zakupów i zaraz pokażę wam świąteczny haul zakupowy, bo kupiłam trochę ozdób na choinkę oraz takich do postawienia w pokoju. Kupiłam też coś jeszcze, ale nie jest to dla mnie, tylko dla zwierzaków, dlatego postanowiłam, że jeszcze wam tego nie pokażę i to pokażę wam może szóstego grudnia. Jeśli pieski jeszcze do tej pory w ogóle będą grzeczne. A teraz możemy już przejść do pokazania, co kupiłam z moich zakupów. Jest wielka torba. Bałwanek. Jest on z Biedronki. Prawdopodobnie kosztował dwadzieścia złotych, ale nie pamiętam na sto procent. Nie świeci on, po prostu jest do postawienia. Ale spodobał mi się.
On stoi, tylko tutaj ma tą metkę i ja go teraz nie mogę postawić, będę musiałam uciąć tą metkę. Dalej ozdoby na choinkę. Takie świecące kupiłam. I jeszcze podobną rzecz kupiłam, już wam pokazuję. I te dwie rzeczy były z Rossmanna. I to też jest z Rossmanna. Też ozdoba na choinkę z Rossmanna. I jeszcze gdzieś miałam jedną renifer też z Rossmanna. I ja to będę... Nie wiem, czy to jest dekoracja na choinkę, ale ja chciałam na choinkę to powiesić. To też na choinkę. I to też myślałam po prostu na choinkę powiesić, więc to wszystko jest z Rossmanna. Co ja tam jeszcze mam? Skarpetki. Skarpetki są z Tesco. Też bardzo mi się spodobały. Mikołaj i on ma taką brodę, gdzie wypukłą. Bardzo ładna. I brokatową czapkę. A i jeszcze czapka z rogami od razu i to też jest z Rossmanna. To zwykła czapka mikołajowa, ale ma doszyte rogi renifera. I jeszcze wzięłam kapcie. Kapcie kupiłam w Textil Markecie. I one były tanie, bo chyba dziesięć złotych za nie dałam. Z misiami i pomponami. Całkiem ładne. I jeszcze krasnala kupiłam. Krasnala też kupiłam w Textil Markecie. Nie wiem, czy u Was jest taki sklep, ale u mnie jest Textil Market. I tam jest, muszę przyznać, że nawet w miarę tanio. Krasnal tutaj ma. Mi się zawsze te krasnale bardzo podobały, czy zawsze, od kiedy stały się takie w sumie modne i bardzo często w sklepach. Bardzo mi się podobają. I w zeszłym roku sama robiłam krasnale. Jeżeli nie pamiętacie, to zajrzyjcie na moje poprzednie vlogmas, tam pokazywałam, jak zrobić samemu krasnala, ale ja robiłam takiego bez nóg. Ze skarpety go robiłam i chyba do środka dawałam ryż albo kaszę. A w tym roku postanowiłam już kupić krasnala większego. No i tak on się prezentuje. Jest całkiem ładny. I jeszcze kupiłam bombki na swoją małą choinkę. Białe z wzorem złotym. I one są szklane. A i bombki kupiłam w Biedronce. I jeszcze lampki kupiłam. Tak, to już chyba ostatnie moje zakupy. Dwie paczki lampeczek. Ja w ogóle te lampki dla mnie są jednorazowe. Nie wiem jak u Was, ale u mnie te lampeczki na drucikach, jak ja kupuję, to one już na drugi rok nie działają. I nie dlatego, że baterie, tylko zawsze ten kabelek mi gdzieś się przerwie. Ale ja chyba za dziesięć złotych kupuję takie lampki. I tutaj kupiłam śnieżynki, czyli identyczne jak miałam w zeszłym roku. Jest to kolor światła biały.
A w tym roku jeszcze kupiłam kolor światła ciepły. Znaczy biały, tylko że ciepły. I one są tutaj z głowami renifera. A ponieważ zastanawiam się w ogóle, jak, jak na jej kolor dekorować choinkę w tym roku. Dlatego kupiłam te lampki, bo myślę, żeby dekorować je na taki kolor biało-złoty, tylko złoty taki niedużo, tylko taki właśnie dodatki trochę złotego. I myślałam o jakimś pudrowym różowym, właśnie dlatego kupiłam te ozdoby. Gdzie one też są w takim kolorze trochę biało-różowo-złotym. To też jest w sumie złote. I tam spadło mi jeszcze, więc zaraz to sięgnę. To Wam też pokazywałam. No i też jest w takim kolorze biało-złotym. I myślę, że chyba w takich kolorach będę ubierać w tym roku swoją małą choinkę. Ale to jeszcze nie w ten weekend. W ten weekend jeszcze nie będę ubierać choinkę, bo uważam, że jest jeszcze... Znaczy dla mnie trochę za wcześnie, bo niektórzy wiem, że ubierają od początku już grudnia, niektórzy już pod koniec nawet listopada. Wiedziałam na vlogmasach, że ubierają, ale ja jednak choinkę zawsze ubieram troszkę później, chociaż tak w połowie grudnia, nie na samym początku. Dlatego no myślę, że może za tydzień będę ją ubierać. No i kupiłam już trochę ozdób. Może jeszcze coś dokupię w tygodniu, ale chyba raczej już nie. No ale to był cały mój haul zakupowy. Bardzo mi się podobają te rzeczy. I najważniejszego w sumie nie powiedziałam. Jutro planuję chyba ozdabiać w ogóle pokój świątecznie. Tutaj swój pokój. Więc myślę, że wam coś nagram z tego. No i użyję na pewno nowych też ozdób. No i też stare wyciągnę właśnie z szafki, bo już je sobie z piwnicy wcześniej przyniosłam. Więc wyciągnę je z szafki i coś myślę, że już jutro będę ozdabiać. Teraz otworzymy kalendarze Majeczki. I zapomniałam, który dzisiaj jest grudzień. Tak, Majka już sama otwiera. W sumie to jest kalendarz Soni, ale go otworzymy. O, rozerwałam. I dzisiaj o smaku kurczaka są dość twarde. Smaczki one chyba już rozbyły. Zresztą może tutaj zobaczę, jaki to jest dokładnie smak. To są paski z piersi kurczaka. I w ogóle tak jak teraz czytam, co w tym kalendarzu z roku będzie się znajdować, to chyba będą cztery po prostu przysmaki na zmianę. Będą paski z y, kurczaka i paski z kaczki oraz będą y, kostki, znaczy kostki, y, pierś z kaczki i pierś z kurczaka pokrojona w kostki. Majeczka, teraz twój kalendarz. I dzisiaj mam wrażenie, że jest to samo co wczoraj.
Ale otworzę i jej dam. Tylko właśnie nie pamiętam, bo to są o smaku kaczki. Czy właśnie wczoraj były o smaku kurczaka, czy o smaku kaczki, ale były z wyglądu chyba takie same. Ale oczywiście jej smakują, więc w sumie to jest chyba najważniejsze. Teraz otworzymy moje kalendarze. Tutaj trafiła mi się cukierek z Milki Oreo. Mamy skarpetę Mikołaja. I teraz jeszcze z Kindera. Mamy czekoladkę Kinder. I kilka osób z Was pytało mnie, żebym, znaczy prosiło mnie w komentarzach i ogólnie pytało, jakie te świece mają dokładne zapachy, bo tutaj, nie wiem, czy zauważyliście, jak ja Wam pokazuję te świeczki z mojego kalendarza, którego dzisiaj nie otwieramy, bo go otwieramy co dwa dni, czyli znaczy co drugi dzień go otwieramy, więc dzisiaj go nie otwieramy, ale dzisiaj Wam pokażę poprzednie świeczki, więc to było w pierwszym dniu, a taka była w drugim dniu, czyli wczoraj mi się trafiła. I tutaj, nie wiem, czy zauważyliście, ale są obrazki. Tu na obrazku mamy bombki. Jest podpisane, że to jest Holiday Magic, czyli świątecz, magia świąt. Taka jest nazwa tej świeczki. I pytaliście mnie, żebym właśnie mówiła Wam na filmikach zapachy, jak one pachną te świeczki, więc w sumie mogę Wam powiedzieć, o jakim są zapachu, bo w ich opisie jest w sumie zapach, jakiego są zapachu, więc ogólnie jest to nazwane jako magia świąt, więc pachną niby magią świąt, a tak naprawdę no to w składzie ten zapach jest wymieszany kilku składników i tu cynamon, goździki i jeszcze jakaś jedna rzecz była i jodła, tak. I jak to wącham, to rzeczywiście tak lekko może rzeczywiście czuć tą jodłę i trochę cynamon, goździki w sumie nie wiem, być może też. No dla mnie ten zapach jest taki średni. Jeśli chodzi o tą świecę, to jej nazwa jest tutaj właśnie. Tutaj zawsze są nazwy tych świec. I ta mi się na przykład o dużo bardziej podoba od tej. Jest naprawdę przepiękny zapach. A dokładnie to jest tutaj, jest to w sumie zapach wanilii, bo najbardziej tutaj czuć wanilię. Taki delikatny zapach i bardzo jest ładny. Teraz Chrupcie otworzy swój kalendarz standardowo.
Chrupeczek, gdzie ty tam lecisz? Kalendarz miałeś otwierać. Poczekaj, mamo, tylko się chwilę podrapę i jeszcze teren zbadam, czy tu bezpiecznie. I numer cztery. Numer cztery był prawie otwarty, bo ja raz o mało się nie pomyliłam i nie otworzyłam czwórki. O, i mamy coś nowego. Chrupek, a czemu ty gryziesz narzutę? Powiesz nam, czemu gryziesz narzutę? A wiesz, mamo, smaczna jest, to gryzę sobie. I zobaczcie, trafiły się serduszka. Różowe serduszka. Więc zaraz mu otworzę i dam. Zobaczę, czy będzie chciał. Żeby on chociaż mi tu do dziury nie wszedł do kalendarza. Będziesz chciał takie serduszko, czy nie? Dobrze, otworzono mu. O nie, chrupek. Chciał mi tam wejść do kalendarza, do środka. A się boję, że jak on tam wejdzie, to nie będę mogła go wyciągnąć. Co ten chrupek tam kombinuje nasz? Chrupcio, chodź tutaj. Poleciał. Zobaczcie, takie to serduszko wygląda. Chodź, chrupek. Wy go nie widzicie, co on w ogóle wyprawia teraz. Jest po drugiej stronie aparatu. Zamiast jeść to serduszko, to, to gryzie aparat. Chrupek gryzie aparat. Ugryzł was, was przed chwilą. Chrupek, bo spadniesz. On tak co jakiś czas podchodzi, interesuje się tym serduszkiem, ale je zostawia. To są wszystkie rzeczy, jakie trafiły nam się w dzisiejszych kalendarzach. Zobaczcie, jak tam chrupek zajada. Ja teraz będę trochę sprzątać u Gucia, a właściwie to tylko chciałam te szyby, bo mam do sprzątania takie coś, nie wiem dokładnie jak to nazwać, ale tym właśnie wycieram szyby, żeby jakiś kamień się nie osadzał. Więc zaraz to będę robić. Gucio lata taki nerwowy, on zawsze złości się, jak zapalam tą świetlówkę, bo ona jest dość, ma za mocne światło i on dlatego się denerwuje. I robimy dzisiaj pastę z awokado. Będzie na jutro na śniadanie. No już dodajemy przyprawy.
Też trochę soku z cytryny. Teraz wyciągnę dla Majki karmę. I zastanawiam się, którą jej dzisiaj dać na obiadek, właściwie na kolację. Bo Maja znowu będzie tak późno jadła dzisiaj. Standandardowo przeczytam teraz i dam serduszka waszym komentarzom. Tutaj jest nawet zadanie dla mnie. Jesteś, w sumie tylko pierwszego nie wiem, ale drugie myślę, że uwielbiam twoje psy i to jest podpowiedź super, chyba film. O, Weronika, damy oczywiście serduszko i bardzo dziękuję. Również damy serduszka. Naprawdę bardzo wam dziękuję i również serdecznie cię pozdrawiam. Kalinę również pozdrawiam. Tutaj w tle będzie Majeczki łapka. I daję ci kolejne serduszko. O, czyli masz ten kalendarz co ja. I tak, i teraz już będę pokazywała świeczki, bo rzeczywiście i będę mówiła, jaki to zapach. W sumie to dobry pomysł. A i oczywiście serdecznie pozdrawiam pieski małe trzy. I naprawdę wszystkich was pozdrawiam. I tu też damy serduszko. I naprawdę cieszę się, że czekacie na moje vlogmasy. Jest mi niezmiernie miło. A również życzę wesołych świąt. O, bardzo dziękuję za komentarz. Piesek Lulu. Przyjaciółka, pozdrawiam. Ja również pozdrawiam. Ile waży Zuzia? Myślę, że jakieś siedem kilo, ale na sto procent nie wiem, musiałabym ją aktualnie zważyć. I tak mamy Instagrama i tutaj ktoś odpisał nawet, więc tak zgadza się, to jest nasz Instagram. Ja również pozdrawiam Ciebie i pieska Niko. O, również dziękuję bardzo za komentarz.
A i to jest propozycja, żebym pisała list ze swoimi zwierzakami, więc w sumie nie wiem za bardzo w jakiej to formie by zrobić, ale coś pomyślimy. I również tutaj komentarz Gwina Pig Animals. Naprawdę piszesz zawsze takie wspaniałe i miłe komentarze i bardzo Ci za nie dziękuję. Ja również oglądam Twoje vlogmasy i pozdrawiam Twoje prosiaczki. I bardzo dziękuję Wam wszystkim za komentarze.
Ja również dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze, ale teraz już będę szła spać, bo jestem bardzo zmęczona. Dobranoc.
Idę z Majką na siku.
Sonia.
Chodź, Sonieczka. Jeszcze Sonia ma odblaskowe szelki. Znaczy, właściwie to nie są szelki, tylko ubranko. Nie wiem, czy mnie słyszycie, bo jestem w masce. <laughs> Zobaczcie, jak się Sonia świeci. Wyszliśmy na nocne, na nocne siusiu. Ja wyszłam z Majką, prowadzę ją, a moja siostra z Sonią. I wiem, że nic nie widać. Maja chyba tam jakieś kota czuje. Zobaczcie, jak ładnie się Sonia świeci. Teraz jak mam włączoną tą lampę błyskową w telefonie, to właśnie bardzo ładnie to światełko odbija. To wygląda, jakby się świeciło już całe to ubranko. Sonia poszła tam kupę robić. I też przez tą lampę błyskową pieski mają takie wilcze oczy. Ale no bez lampy nic nie byłoby widać, więc muszę ją włączyć. Chciałam wam tutaj wieczorne nasze wyjście pokazać. Jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści. Będę kończyć już dzisiejszy vlogmas. Jeszcze na koniec wam tylko pokażę Zuzię, która śpi. Jest tutaj zakopana w sianie, właściwie była, ja ją trochę odkryłam, ale z powrotem ją zakopę, bo ona śpi cała właśnie w sianku, żeby jej było cieplutko. Jeżeli film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Czyli już jutrzejszym, jak zawsze, bo filmy są codziennie.